Jest kupa psa.
Muszę gdzieś jest, uważaj. Czekaj. Z tym, że tak tam wbiłem, to gdzieś była kupa, kupa psa. Czekaj, czemu my to nagrywamy?
No kurwa.
Wiesz, ja tu skoczyłem w to i to kupa psa gdzieś tu jest. Ja, ja się wbiłem tu.
Dobra, już bez znaczenia. Chodź, idziemy, bo to... O, to jest kupa psa.
Kupa psa.
E, chodź, już idziemy, chłopie, bo trzeba widzom content robić.
No
Właśnie, witam was widzowie tutaj w odcineczku, w którym, w którym e, dzisiaj wam się przedstawiamy.
Siemano.
Jesteśmy ziemniaczki. Możecie nas kojarzyć ziemniaczki, myślnik vlog, chodź tutaj. Jesteśmy ziemniaki. Ale to już, e, ej, nie idziemy, nie idziesz tam.
Nie, nie idziemy.
Ale to już, słuchajcie, kanał nieaktywny.
Nie, już tam nie wrzucałem filmów w ogóle. Nie idź tyłem, bo się wywalisz. <laughs> Mówiłem.
Nie, ja umiem iść, kolego.
<laughs> Na pewno. No ogólnie to będą jeszcze dwa kanały.
Jeden.
Jeden. Chyba Ziemniaczki Gry.
Tak.
I tam będziemy ogólnie taki gamingowy kanał robić. I mam pomysł, mamy pomysł, że będziemy nagrywać z Minecrafta. Apokalipsę zombie właśnie. Ogarniemy sobie to. A teraz idziemy pozwiedzać.
Dokładnie to jest, słuchajcie, pierwszy odcinek ze zwiedzania. Właśnie w którym będziemy sobie zwiedzać i będziemy tutaj wam pokazywać nasze tereny. No, kupa psa part dwa. Nie!
<laughs> Prawie mu wpadł telefon do kupca.
<laughs> Dobra.
No, no ogólnie bardzo ładny jest ten las. Szczerze mi się też podoba.
Też bardzo mi podoba. Zobaczcie, tutaj pięknie.
Duże drzewa.
Przebitki. <laughs> No więc e, bardzo się cieszymy, że możemy wam zakontentować tutaj ten oto właśnie, e, zrobić wam tutaj content właśnie z takich wypraw. I wiadomo, to będą pewnie przecinki dużo i też innych, ale dzisiaj po pierwsze idziemy sprowadzać tą harcówkę, a po drugie idziemy sprawdzić, czy jest lód na jeziorze, tak? Nawet przy brzegu, nie na całym jeziorze, tylko przy brzegu, bo wątpię, żeby był na całym jeziorze.
To tam mamy drzewo. Nawet dwa.
No.
Na jednym.
Słuchajcie, dzisiaj niestety jest zimno. Normalnie może twarzy by nasz tutaj ziemniaczek jeden pokazał, ale...
Że ja mogę, ale nie wziąłem czapki, to bym miałem kamieniarkę i, i no. W sensie ogólnie to jest moja twarz na tamtym kanale. Tam już w ogóle kontakt z magnesu, ja musiałem to otworzyć, ale magnesu nie mam, no, no niestety.
No właśnie, co się stało z magnesem?
No niestety yy, lina pękła i, i mój brat mi Teraz zrobił na łódkę człowieku ten. Jak to się nazywa? Kotwicę. To zrobił.
Okej. Dobra widzowie, my się widzimy, jak już będziemy tam właśnie w tym, na tej miejscu, na tej harcówce. Widzowie, już tutaj znaleźliśmy pierwszy lód zaobserwowany.
Pierwszy lód y, wygląda tak i ja sobie w niego wde... Kurde, kurde, y, taki <laughs> połamany był. Bo, bo co nie, ja tak w niego wdepnąłem, on był ca on cały połamany.
Czekaj.
I on...
A ja...
Kurde, i kurde.
Ale ty masz chyba trochę, trochę bardziej nieprzemakalne buty.
No ja mam takie do wjazdu.
Bo słuchajcie, idziemy, bo już tam harcówka już jest, już widać ją powoli.
Ja my już widzimy, że wody nie ma tutaj.
No tutaj o pięknie, nie ma widzicie lody niestety. Więc to nie wiem, czy tak pięknie, jak powiedziałem. Ale na pewno, słuchajcie, będzie ciekawy content na tym kanale, bo no takie zwie, a zwiadówki, no to są naprawdę będzie dużo przeróżnych fajnych, oj, na którym pisaliśmy.
To i to ja nie ma. Tak ci przerwę, ale... No.
Słuchajcie, na kanale, nie wiem, czy to jest na kanale w ogóle, ale chyba jest na kanale. Tak, bo to było na kanale.
Ja think...
Jak szukali na ziemniaczki myślnik vlog, możecie zobaczyć, to jest najnowszy odcinek. Jak żabi, żabi skrzek.
Tak, ale go tam nie ma.
Sprawdzaliśmy, już go nie było.
Ty, kolejny lód, kolejny lód.
Słuchajcie, kolejny lód zaobserwowaliśmy.
Dobra. Ale tak szczerze, ten jest taki mocniejszy i ja bym go chciał podnieść.
Ej, patrz, w ogóle to błoto jest takie twarde.
Uuu, ojej, oj, obłocony liść, ale patrzcie. Już jest normalnie.
Yo.
Lód, a jest jeden stopień ogólnie. Bo jak to wjeżdża.
No.
O kurde.
Ma padać śnieg za niedługo. Ja albo chciałbym... Yy...
Nagrywamy odcinek jakiejś kartówki ze śniegu. Bo widzowie, robimy wam przed i po.
Tak, słuchajcie, tutaj jest harcówka.
To jest kartówka wygląda tak.
Patrzcie, tutaj właśnie jest. Dzisiaj na odcinku dużo gadki, bo chcę wam powiedzieć trochę o nas.
No. Ogólnie te dwie de- tu są wyłamane deski niektóre. Yy, tutaj chodzi nasza koleżanka.
No, tutaj
Nie powiem imienia. Yy, ale ona tu chodzi koniem. I tak się dzieje. Nagramy wam jeszcze w wakacje i zobaczycie, że ogólnie w wakacje ta rzeczka jest prawie wyschnięta i jest o wiele...
będziemy do niej włazić.
Tak, będziemy do niej wchodzić. Patrzcie, jak ona jest taka duża i taka piękna, a w lato, w wakacje tak nie ma.
No, to akurat bardzo ładne. Ten wodospad w mini robi wrażenie.
Możemy tam podejść bliżej. Patrzcie.
Dokładnie.
No kolejna deska.
Kurwa, kolejna.
Woda zimna jest fajna, ale nie. Dobra.
Dobra, tutaj jesteśmy, czekajcie. Ja wam pokażę z tej strony, od tej perspektywy. Lekki parkour. A, patrzcie, tak to się prezentuje. Tam ona się ciągnie.
Słuchajcie widzowie, jak w lato będziecie chcieli, zrobimy live'a, jak idziemy wzdłuż tej rzeczki.
Patrzcie teraz!
Upierdzielimy się w kalosze.
Nie wzdłuż tej, wzdłuż tamtej rzeczki, tam też jest rzeczka.
No właśnie, tam też pójdziemy.
To jest w ogóle jakieś niezniszczalne.
Właśnie wam obiecywa- obiecywaliśmy na ziemniaczki, myśmy vlog, że pójdziemy wzdłuż tamtej rzeki i pójdziemy nią na tym kanale.
Coś tam jest, ale nie wiem co, ja tam... Pójdziemy tam w wakacje, wiem, że to trochę będzie trwało i...
Pójdziemy tam wzdłuż, będzie live, słuchajcie, powerbanki weźmiemy.
No.
Powerbanka. Będziemy ładować.
Patrzcie, w ogóle nawet piana w ogóle.
No właśnie tu się robi taka piana, nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale zobaczcie, że taki, taki lód się robi.
Nie wiem, to jest... Zamarznięte! Masz y, zamarznięte te, ten mecz.
No, jest taki zamarznięty mech.
Weźmy jakiś kija, to rzućmy.
Dobra. Słuchajcie, nie ma jednego ziemniaczka.
Dobra, patrzcie teraz.
Czekajcie, czekajcie, bo słuchajcie, widzowie, nie ma jednego ziemniaczka.
Tam? Ale się złamało. Ja bym chciał tam wejść, ale tam nie wejdę, no przepraszam, bo ten nurt jest dla mnie trochę przerażający.
Pa. Słuchajcie.
Woda jest żółta.
Oj!
Tutaj.
Okej, to ja mam pomysł, ja spróbuję tam wejść. Dobra, ja lecę tutaj, słuchaj, czekaj, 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 spróbuję to dosięgnąć. Nie dosięgam, kurde. Nie dosięgam, pomóż mi ty. Trzymaj mnie. Dzięki. Dobra, dosięgnąłem, ale gówno to zrobiło. No dobra, trzymasz mnie? Dobra, czekaj, bo muszę próbować wejść tam na górę. Yy, yy, masz ten, podtrzymaj mikrofon i telefon, bo ja nie mam jak nagrywać. Bo mnie ten nurt za chwilę porwie, jak tak dalej będę stał. Dobra, weź kamerę. Dobrze, nagrywaj mnie, nagrywaj mnie. Kurde, to jest ślisko, wywalę się zaraz. Okej, dobra, już jestem. Czemu ty pokazujesz ziemię? No to bo mogę. Dobra, bierz ten, bierz ten głupi telefon ode mnie, bo ja nie umiem nagrywać i nie będę kamerował. Nigdy w swoim życiu, bo, bo nie lubię. Dobra, tam daleko, o, będzie live, pamiętajcie widzowie. I zostawcie suba i lajka. A my tam jeszcze kawałek dalej pójdziemy, ale niedaleko, bo odcinek ten nie jest wcale długi, taki trochę yy, przedstawiający nas. Ale dobra, idziemy tam dalej i może zobaczymy, co tam jest, co nie? Bo może być tam coś ciekawego i fajnie by było, co nie? Żeby coś ciekawego się zobaczyć tutaj od nas. Dobra, popatrzmy, co tutaj jest. Ej, tam jest wodospad, patrzcie, tam jest wodospad drugi. Ej, czemu kamera nagle się świeci na... E, na niebiesko-czarno, o co chodzi?
Znaczy na czarno-biało. Nie, dobra, ja biorę tą kamerę, ona jakaś zepsuta jest. Ale nie, to przecież mój telefon. Wyłącz tą latarkę. Ty jakiś upośledzony czy jaki? Dobra, chodź, bierz to i idziemy stąd, bo ten. Bo tu nas za chwilę zabije coś. Przyjdzie jakiś Superman i nas porwie. Chodź, nie, musimy też zostać. Nie, nie zostajemy tutaj, chodźcie tutaj. Ja rozumiem, że chcę stąd iść, bo tutaj jest głupio i czarno i biało. I mi kamera się psuje tutaj. No ale dobra, no patrz, jaki widzowie ładny, ładny widok mają. No ale po co tak długo pokazywać im ten widok? Przecież już się napatrzyli, chodź stąd. Chodź, to w końcu cię namówiłem, ty debilu. No co tam zagląda, przecież tam nic nie ma. Co takiego kurde zrobiłeś? Weź tą kamerę stąd i chodź. Bierz ten telefon i ten mikrofon, który jest upośledzony, który nie nagrał mi dźwięku, więc teraz muszę to nagrywać. Ej, idźmy stąd, zobacz, tam daleko jest, tam daleko jest jezioro. A tam dalej jeszcze jest skrzek, który był. A ja widzowie chciałem się z wami pożegnać, bo ten odcinek już długo trwa. I chciałbym iść już do domu, bo już mam was dość. Znaczy nie mam was dość, ale... Yy, co? To był żarcik taki, w formie żartu. Dobra, widzowie, ja już kończę ten odcinek, bo tu się za dużo dzieje. Pójdziemy, tam jest taka jeszcze górka. Ja wam za chwilę e, pokażę tą górkę. I tam pójdziemy kiedyś z wami. I zobaczycie, jak tam jest fajnie. Nara.